Kretyńskie zalecenia dietetyczne. Słuchaj tego uważnie, bo to, co wmawia ci system, woła o pomstę do nieba. Jedz pięć posiłków dziennie, nie trzy, nie dwa, pięć. Najlepiej co trzy godziny, bo inaczej spalisz mięśnie. Serio? Człowiek przez miliony lat polował, jadł raz dziennie, czasem raz na dwa albo trzy dni i jakoś przeżył. A teraz nagle, bez kanapki co chwila umierasz. Kolejny absurd, jedz pełnoziarniste produkty i sałatki, bo to niby daje zdrowie, a potem łazisz głodny, wzdęty, z mgłą mózgową i zastanawiasz się, czemu nie masz energii. A jeszcze lepsze, ograniczaj mięso, bo to podobno szkodzi. A wpieprzaj jogurty zero, fit, baton, margarynę, bo to takie zdrowe, serio? Kto to w ogóle wymyślił? Albo licz kalorie, jakbyś był kalkulatorem, tysiąc osiemset dziennie i koniec, nieważne czy to z mięsa, czy z ciastek, byle się zgadzało. Kolejny absurd. To jest właśnie dieta według ekspertów, tresura, nie biologia. A powiedz mi, ile razy ty próbowałeś stosować się do tych bzdur i kończyło się tym samym. Głód, frustracja, efekty jojo i coraz gorsze samopoczucie. Bo tak to właśnie działa, trzymają cię w niewoli talerza, a ty nawet nie widzisz, że to kontrola. Człowiek potrzebuje mięsa, tłuszczu i wolności, a nie kolejnej kretyńskiej piramidy żywieniowej. Dołącz do mnie w każdą środę o dziewiętnastej, prowadzę mentoring na żywo w Akademii Projekt Sukces. Tam obalamy kłamstwa i link do zapisu w komentarzu.